Hej, hej, cześć w kolejnym odcinku ze Subnautiki Below Zero. Ja jestem Dzikus. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, suba oraz komentarz. Dzisiaj lecimy za ten most, tam jest. Zrobiłem specjalną rzecz, którą będziemy mogli otworzyć go, czyli płyn jaki? Hydrauliczny, dzięki który nam pomoże otworzyć most. Tam jednego brakowało, więc go zrobiłem. Tam macie ten schemat do niego. Już wam pokażę, jak on wygląda. Jezu, znowu śnieg będzie padać. I w ogóle dzisiaj na powierzchni jesteśmy, chciałem zobaczyć, co tu jest ogólnie. Za tym mostem fajnym. I na następnym odcinku prawdopodobnie będziemy robić Simofa już. Ten płyn leży tutaj w tym miejscu i on, skanujecie go i dostajecie schemat. Ja już go mam i tutaj wkładę. O, okej. Wydłuż. Ło, ale faza. Jakie fajno, fajno, fajno. Czyli już jesteśmy po drugiej stronie. Okej, ale trochę sobie schodził z tego. Jezu, flara. Idź ty z tym. Flara to ja mogę sobie narobić. Tu mamy to coś.
I'm sensing interesting patterns to the northeast.
O, Alan się odezwał.
It would be worth investigating. But be careful.
Of what?
I recall ravenous creatures tunneling beneath the ice.
Pójdziemy pierw do tej jaskini. Może coś tutaj znajdziemy. Przepraszam, że się nie odzywam, ale dopiero wstałem. <laughs> Krótko mówiąc. A wstałem, a jest godzina 12 coś. Może 14. Więc troszkę u mnie słabo dzisiaj. Bo dzisiaj troszkę sobie w nocy posiedziałem i po prostu tutaj mi wyszło u mnie. Więc przepraszam bardzo też, jak się będę odzywał, ale znalazłem jakąś lokalizację. Co to jest tutaj? Ej, bo ogólnie tu, w tej wersji jest jakiś robal. Trzeba być, czy to jest tutaj. Bo się w sumie zawsze był robal. Robal. Co mamy? Grzmot.
New blueprint synthesized.
Co to jest ten grzmot? Uderza rzeczy. Okej. Do czego służy, nie piszę. To nieźle. O, kostka. Dziękuję, jedzonko. Patrzę tutaj, czy nie mogę nic zeskanować, bo przydałoby się troszkę poskanować. Jakiś nowy itemy zobaczyć, mieć.
Tu nic nie ma. Ja bardzo chciałbym tę wreszcie rzecz, która mi potrzebna jest do stworzenia tego, jak się nazywa to, tą minerał, tylko ta roślina. O, jest tutaj. Potrzebuję ścinek spiralnicy. Gdyby ktoś wiedział, gdzie to znaleźć, to chętnie przygarnę coś, żeby dowiedzieć się skąd, jak. Bo ja już szukam którego odcinek już, naprawdę, nie mogę tego znaleźć. Po angielsku to jest? Ta. Okej. Laga mam. Okej, gdzie my jesteśmy? Tytan. Okej, ile tytanu to jest, dobra. O, dzisiaj to jest moje miejsce, w którym będę wykopał tytan. Naprawdę. Tytanu, a tytanu tam jest. Naprawdę. Już czuję, że się stracę prauna. Coś tak czuję ogólnie. Co to jest? Pamiętacie tą mapę, którą znaleźliśmy? Ja tylko ją znajdę. Maps. To była ta? Tak, to ta była. I tutaj gdzieś było takie coś. Tak, i to jest tu. Czyli tu, o! I tutaj coś jest. Na pewno coś tutaj jest. Ja już to wiem. Wiem, że jest jaskinia tam. A tu jest to. I tak tu jest mostu nie pokazuje. Czyli tutaj potrzebujemy na pewno Seamotha. Się boję tam iść, bo wiem, że tu jest stworzonko śmieszne. Ja się boję go, naprawdę, jak on wygląda w tej wersji. Prawdę. Zaraz zobaczcie, jakie jest stworzonko ogólnie. Słyszeliśmy chyba już go. <laughs> O nie, on wie. Co jest? Ruda miedzi. Ej, bo ja chodzę takiego... Chodzę tędy. Ja nie wiem, gdzie ja dojdę. Aha, nigdzie nie doszłem. Co to jest? To jest lód? Chyba lód. Się boję! Dlatego tak boczkiem chodzę. Przepraszam was, że tak boczkiem chodzę, że nie idę tam na środek. Ale ja wiem, że on zaraz mnie dopadnie.
Artefakt. Tego nie możemy skanować. Już sprawdzałem wiele razy, więc jakby tego nie skanujemy. Na pewno na Creative to sobie przyjdę, naprawdę. Zobaczcie sobie, jak to wygląda tutaj. Tam jest jaskinia. Jezu, jak to się trzęsie. Wszystko. Okej, tu jest misiek. Tu są miśki, okej. Jeżeli tu są miśki, to tego tutaj nie ma. Tutaj moduł skoku jest potrzebny, żeby przejść, okej. Ja później zrobię tego Simofa, nie mówię, że nie, ale dzisiaj straszny odcinek będzie, naprawdę. Nie, przejdę się tak na środek bardziej. O Jezu, co to jest? To właśnie o tym mówiłem. On coś zostawił? Nie. Co to jest tutaj? Kopię. Pode mną. O ty! Idź ty ode mnie! Co to jest? Co to jest za robal?
Fuel intake.
Co? Jak on skacze dziwnie. Jak on skacze. To była jaskinia? A! O, zostaw mnie! Nie chcę cię widzieć! Idź ty! Idź ty ode mnie! Przepraszam, ja w ogóle się nie przejmuję nawet tym. Ja nie wiem, co dzisiaj ze mną jest, naprawdę. Tu jakiś stwór lata koło mnie, a ja się tym nawet nie przejmuję. <laughs> Przepraszam was za to.
O nie, jak ja zły jestem. Ciekawe, czy dwa da się zrespić, naprawdę. Byłoby śmiesznie. Jesteśmy u góry. Tam jest coś artefakt? Tak, artefakt. Gadzino, idź stąd. Idź ty! A idź ty ode mnie! W sumie przydałoby się prauna naprawić, bo już ma 70%. To jest mocna maszyna, da radę. Ale naprawić go trzeba. Ja się w jaskini tu schowam. Bateria. 4 mocy dostało. O nie, ale mam baterię, dobra. Musimy go naprawić to szybko. Dziwna lokalizacja, nie znam jej. Znaczy znam ogólnie, coś tam oglądałem, nie, ale... Gdzie co jest po tej nowej po aktualizacji, nie wiem, naprawdę. Czekajcie, muszę zobaczyć tą mapę jeszcze raz. Czy może coś ominęłem? Jeżeli tutaj byłem, jaskinia była. Tutaj byłem. Tutaj byłem, wszędzie byłem tutaj. A teraz my przeszliśmy most. Most jest tutaj. Tak, i tutaj coś jest jeszcze. A bo to jest ten rzut. Omega Lab. Jezu, co to jest? Tutaj też byłem. Tu na tym odcinku byliśmy. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Ja zwykle tutaj zawsze wchodziłem, omijałem zawsze to. Czyli tutaj jesteśmy. Weszliśmy tu. Czyli idziemy na tamtą stronę, żeby tu dojść.
Welcome aboard, Captain.
Ta, siema. Dobra, przynajmniej śnieg minął. Jezu! Jeszcze gorzej on wygląda. Jak on skacze. Ja skacze do góry i on jest na dole. Uderzył mnie! A idź ty! Mam 50%.
Okej, czyli on tak atakuje. Okej. Czyli wiemy, jak atakuje. Wiemy, jak omijać jego ataki. Tylko nie wiemy, gdzie mamy iść. Czyli najgorsze na koniec. I na pewno musimy się napić jeszcze i zjeść. Napijemy się najlepszej wody.
Vital signs stabilizing.
O, uzupełnione na maksa. Znaleźliśmy kolejny portal. O, mamy kolejny portal. Chyba nie wejście jest, ale faza. Możemy zeskanować? Nie, nie możemy. Dobra, prawo chcę usiąść. Włóż kostkę jonową. O ho ho ho! Ho ho ho! Tam to zaraz pójdziemy. Wow. A, to jest wejście pewnie. Wezmę sobie windę. Zejdziemy sobie niżej. Zobaczymy jeszcze, co tu jest. I zaraz do portalu wchodzimy! Jakiegoś. Już ja otwieram te skrzynki, bo sobie biorę rzeczy. Jakieś baterie, ogniwa i to wszystko się przyda na pewno. Okej, to jest do wody, to spoko. Tutaj kolejno do wody jest. Co jest tutaj? Przejdziemy się oczywiście, zobaczymy jeszcze, jak tutaj wejść. W inny sposób.
Aha, jesteśmy tutaj. Okej. Czyli jesteśmy w miejscu, gdzie chciałem się dostać, ale nie mogłem. Okej, okej. Wiemy więcej na pewno. A spokojnie płyniemy, ponieważ połowa nawet nie zeszła nam. Więc spoko loko. Czyli jesteśmy w miejscu, gdzie chciałem dojść, kopałem tutaj, wierciłem tym praunem i wreszcie doszliśmy tu. I oto jestem bardzo ciekawy, jak oni... Alterra tu doszła. Czyli pewnie też walczyli z tym stworem, doszli tutaj i tutaj się rozgościli. Czyli mogło też tak być. No wejdź tu. Ja sobie latarkę wezmę. Bo mam taką możliwość. No weź tą latarkę. Do góry. Czyli windę nawet sobie zrobili tutaj. Nie wiem, jak oni tu windę zrobili, ale okej. Jak oni temy tu przynieśli. Rzeczy, taki stal, wszystko przynieśli. Jak? Biorę prauna i go portal teraz. Dobra. Portal. Wow! Jakie wyraziste kolory są na tym, na OBS-ie. A W trzymać, czy co? Spacja? Co jest? W tył? FDW trzymał, nie wiem. To przyspiesza? Nie wiem. Halo Alan, ty działasz? Ciekawe, jak to wygląda na tym, na tym drugim. Ej, przeszliśmy chyba. I jesteśmy tutaj? W miejscu tym? Aha, jesteśmy w tym miejscu teraz. Czyli tutaj, gdzie nie nagrał mi się odcinek. A, gdzie nagrał się odcinek. Tutaj znaleźliśmy ten duży budynek i stację dokującą do Snowfoxa. Tam jest. I to jest tutaj ten budynek, tam dalej szliśmy, nie nagrał się. Był zepsuty dźwięk, padałem pod mapę i TPP. Okej, czyli ten portal działa. Okej.
Portal działa i teraz tym portalem wracamy? Możemy tam wrócić? Tak, wracamy. I nie trzymamy nic. Okej. Dobra, tak nie będę klikał nawet. Czy czekamy? Okej. Czyli architekci, czy jak oni tam mają, mieli portal. Okej. Czyli portalami się przenosili. No i jesteśmy w tym miejscu. Bo włożyliśmy kostkę jonową, której nie miałem przy sobie nawet. Ale faza. Okej, czyli normalnie oni wejście mieli. Tutaj wszystko fajnie. Spoczko. Czyli odkryliśmy portal i mamy kolejną lokalizację, którą musimy mieć Snowfoxa. Czyli musimy teraz Snowfoxa mieć. Żeby dostać się w pewne miejsce. Robal. Robalu, idź ty stąd. Nie lubię cię. Robalu, idź ty stąd. Nie lubię cię.
Artifact data patterns are so strong here. There is information pertaining to my body construction nearby.
Okej, znowu coś znalazłem. Robal mi tutaj wlazł. O jest, do mnie dzwonią. Przepraszam na nagłe cięcie, ale do mnie zadzwonili. Kiedy nie chcę, żeby do mnie dzwonili. Bardzo fajnie, zeszliśmy jaskinię, a tam znaleźliśmy moduł odśnieżający Snowfoxa. Co się zdziwiłem, że odśnieżający. A idź ty. Aha, wróciliśmy tutaj. Jezu, jak ja się go boję, no! Trzęsie mi tą... Trzęsie mnie trzęsie, no.
Para pa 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 pa. Myk, myk, hop, hop. Pa, pa, hop, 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 hop. Zwiedzamy dalej. Jaskinia. A przejdziemy ją. Jezu, to ile miedzi jest, naprawdę. Ja bym tam wyszedł, a jakby nie trząsło tak. Naprawdę. Ten robal, on tak kopie pod tym lodem. Że szok. Gdzie tu wyjść? Jak tu wyjść? To jest pytanie. Dobra, chyba tu nie ma przejścia. To wracamy się tym samym tunelem. Ja ogólnie za odcinek będę musiał kończyć, więc... Tytanu znowu. Za odcinek będę musiał kończyć, więc... Koniec dzisiaj do eksploracji. Na dziś. Czyli tutaj zerwany jest. Idź ty! Jezu! Nie lubię cię. Znowu mamy tutaj te dziwne skały. Śmiesznie zrobione te skały są. Naprawdę, bardzo fajne. Tam musimy iść. Ja idę za tymi rurami architektów. Może one mi coś pomogą. Cześć, misiek. Może coś znajdziemy dzięki nimi. Nim. Może dzięki nim coś znajdziemy. Czyli tutaj już nie ma. Ta, znalazłem.
Jezusie, co my znaleźliśmy? A, kamienie musimy skanować. Gdzie mój skaner? A, nie wziął mi na pasek, no. W sumie tak naprawdę możemy sobie zdjąć tego Seaglide'a. O, nam się przyjdzie, bo ten duży szmaragd. Okej. Kostka. Już mamy dwie. Czyli oni tu szmaragdy kopali. Część architekta.
This component you found, it is one we can use to fashion my sword if needed.
New blueprint synthesized.
Blueprintsy dostaliśmy jakie? Tkanka architekta. Mamy pierwszą rzecz. Jej! Coś jeszcze dostaliśmy? Ta, moduł ostraszający, nie odśnieżający. Jezu, dzikus.
The component you scanned can be used to construct several different types of tissue. The technology is remarkably efficient.
No a po tym dialogu dokończymy odcinek.
Several types. How do you avoid ending up with, I don't know, hooves where your eyelashes should go?
That does not happen. At least not since the fourth evolution.
Jezu. Ej, bo znalazłem coś fajnego. Gdzie mój ten? Jakie fajnie, nie, że mam ten moduł do kopania.
Welcome aboard, Captain.
Tak się ma. Moduł kopania jest kozak w tym. Nie to. Kop mi. Wiecie co, ja sobie kopię to poza odcinkiem. Więc pamiętaj zostawić łapkę w górę, suba oraz komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już niedługo, więc nara i cześć!